Zapraszam cię na środek.
Na dół powinien wyjść i robić zdjęcie. Ale nie wiem, czy zejście.
O. To będzie lot fajny. Tylko stój tak i się...
Ale nie zawalą ścianę.
<laughs> Próbowałem, ale tam <laughs> magnes jakiś odpycha.
O, słyszę. Zbliż się do krawędzi i na razie stój.
No. Nie, nie, Piotruś, ręką weź za tą linkę, jak pani będzie mówić, drugą i od razu do przodu.
Rękę przełóż. Dobrze.
O.
Teraz drugą rękę.
Drugą rękę. Nie bój się.
Cały czas trzymam.
I sam.
Skoczek, dobra?
I krzycz jak coś. Głośno.
I trzy.
Juhu! <laughs> Gdzie byłeś? Głośniej to ich obudzisz. I na dyńkę teraz. Głosik ci się zmienił.
Ja zaraz też tak będę.
Super. Nie dawaj buta dla tego pana. Buta zabierze, będziesz na bosaka po wodzie szedł.
Teraz polecimy. Okej.
Wylądowałeś? No to zabijesz mnie. Jak mnie dogonisz. Jak transport, Piotruś? Popatrz, gdzie byłeś.
Jak mam stanie nad nie wiem iloma metrami nad wodą, to jest okej. Pani Zofia, dostanę, jak wejdę na drugą stronę.
To nie patrz tu.
Nie, popatrzeć trzeba, co tam jest. Jak, Piotruś?
Przygotujcie aparat, bo zaraz będzie patka leciała.
Papa!